Smilar, Smilar, król gier komputerowych? Cóż, to tylko złudzenie w twojej głowie. Myślisz, że jesteś pro, ale to tylko miraż. W rzeczywistości jesteś zwykłym graczem, jak każdy z nas. Siedzi przed ekranem cały dzień i noc, myśląc, że jest mistrzem, ale to tylko złudny koc. Gry pochłaniają czas, życie mu ucieka. Smilar, Smilar, żałosny gracz, to rzecz pewna. Lubi chwalić się swoimi wynikami, ale nikt go nie słucha, bo te historie są banalne. Myśli, że jest lepszy od innych, ale to tylko złudzenie. W prawdziwym świecie jest zwykłym człowiekiem. Bez znaczenia. Siedzi przed ekranem cały dzień i noc, myśląc, że jest mistrzem, ale to tylko złudny koc. Gry pochłaniają czas. Życie mu ucieka. Smilar, Smilar, żałosny gracz, to rzecz pewna. Może czas wyjść na zewnątrz, poczuć słońce na twarzy, zamiast siedzieć w piwnicy i marnować życie w grze. Poznaj prawdziwy świat, poznaj nowych ludzi. Smilar, Smilar. Życie jest piękne, nie zmarnuj go w nudzie. Siedzi przed ekranem cały dzień i noc, myśląc, że jest mistrzem, ale to tylko złudny koc. Gry pochłaniają czas, życie mu ucieka. Smilar, Smilar, żałosny gracz, to rzecz pewna.